Jesteśmy przy Jedności Narodowej sześćdziesiąt osiem A i kot patrzy na to. Jesteśmy w Panato. Udomowione.
Poniekąd, chociaż wolne. Nikt ich, nikt ich nie trzyma, tak.
Tak jak wy. Cześć Magda, co robisz?
Jestem w trakcie realizacji projektu na zaaranżowanie przestrzeni Festiwalu Krasnoludków we Wrocławiu, który odbędzie się dwunastego trzynastego września.
Czyli to będzie scenografia festiwalu?
Jeden z elementów. To będą takie większe, tutaj widać kawałek jeszcze.
Takie wiatraki robisz.
Takie wiatraczki, tak.
Na murze to są po prostu osoby, które przyczyniły się do naszego remontu, bo w ramach crowdfundingu zrobiliśmy akcję, żeby trochę pozbierać pieniążków na remont. Polacy, wrocławianie, obywatele Europy i chyba nawet spoza. Po prostu każdy, który chciał się dołożyć do nas i niektórzy właśnie wykupili cegiełkę tak zwaną.
To jest troszkę taki mały bałagan, ale to jest taka typowo, e, typowa pracownia. W tej części dziewczyny zajmują się sitodrukiem. Tutaj e, koleżanka, widać jej obrazy, e, maluje, mm, Ania Nosowicz.
Jesteśmy w pracowni szycia w Panato. Pani już skończyła?
E, nie, właśnie muszę wyjść dokupić oczka.
No zaraz, zaraz. Przecież pracuje się w, nie wiem, stałe godziny chyba macie, od ósmej do szesnastej. Czy to taki wolny zawód?
Raczej nie ma stałych.
Nie wolelibyście w korporacji?
Tam może są i pieniądze, które wpływają na konto tak ciągle, ale nie ma żadnych celów poza, nie, nie ma dobrej zabawy.
To tu chodzi o zabawę?
Zabawy z, e, przez, z zarabianiem, e, z poczuciem wolności, pomaganie innym, pomaganie środowisku, c-, e, kierowanie się wyższymi celami typu ekologia nawet. Korporacje nie zawsze to mają.
Co uszyliście takiego słynnego?
E, nerkę.
Nerkę?
Pokaż, Dorotka, nerkę, skarb szczęścia.
Nerka na aparat fotograficzny. To jest prototyp, który jest w nieco większej formie, <laughs> dlatego śmiejemy się, że to jest nasza największa nerka, którą wykonałyśmy. My to projektujemy, o właśnie te brudne ręce, które właśnie przed chwilką <laughs> tutaj gruntowały naszą ścianę.
Brudne, poranione odciski, obrzęki.
Tak, od, <laughs> od, i, tak, od szpilek, od maszyny, więc tak wyglądają <laughs> ręce, które tworzą w tył tutaj w pracowni.
Co to jest ta niebieska ręka?
No ta niebieska ręka to jest nasz najświeższy projekt. Jest to wstępna proteza ręki dla dziewczynki sześcioletniej. Zgłosił się do nas jej tato, który chciał, żebyśmy pomogli mu wykonać protezę. Chcemy na razie przetestować, jak będzie się ta dziewczynka z tym czuła, czy będzie to dla niej funkcjonalne i dopiero wtedy myślę, że będzie ewaluacja dalsza projektu.
A kto tu przychodzi?
Czy, czy dzieci?
Seniorzy, dzieci?
Dzieci najczęściej, no nawet się przewijał taki jeden chłopiec.
Dzieci? Przecież nie macie tu internetu i komputerów, to po co tu przychodzą?
Bo jest fajnie.
Klimę macie?
E, klimatyzacji nie, ale mamy ogrzewanie kominkowe. <laughs>
Ale klimatycznie jest.
E, oczywiście.
Magda robi różne rzeczy z betonu. I aby zrobić te rzeczy z betonu i żeby zalać go i żeby tak ładnie się ukształtował w takie formy, właśnie jak tutaj widać, to potrzebna jest taka maszyna, która wytrząsa ten beton, czyli wytrząsa pęcherzyki powietrza z niego i wtedy on zastyga i w takiej ładnej formie zostaje odlany.
Totalnie padł mi samochód godzinę przed wyjazdem do Szwajcarii. I całe państwo sąsiedztwo zgromadzone przy garażach na podwórku wsparło mnie, zdiagnozowało po kieliszku wódki, ale dobrym okiem specjalistów. Pomogli, dziś rano również pomagali, jesteśmy kojarzeni, coraz bardziej lubiani. Myślę, że też przez to, że dużo dajemy tym osobom, które nas otaczają tutaj wkoło.
A z co bym zrobiła? Pewnie bym e, pomalowała całą tą kamienicę, i bo jest taka biedna, odrapana. Pomalowałabym ją na jakieś fajne, żywe kolory. Ilu członków Panato jest na pewno na tyle, tyle pomysłów na to?